John Eldredge w swojej książce Dzikie Serce opisuje taką sytuację, kiedy z dwoma swoimi synami wyszli, aby wejść na jakieś skałki nieopodal ich miejsca zamieszkania i jednemu z synów szło bardzo ciężko, ale ojciec w pewnym momencie zaczął go zachęcać i kiedy w końcu udało mu się przejść jakiś trudny odcinek i zszedł na dół do taty, jego tato, czyli autor, powiedział: byłeś niesamowity, bardzo dobrze ci poszło. I ojciec zapomniał już o tej całej sytuacji, ale widać tkwiło to gdzieś w jego synu i około godzinę później ten syn podszedł do taty i zapytał: tato, czy naprawdę uważasz, że wtedy na tej skałce, kiedy szło mi ciężko, ale mi się udało, byłem niesamowity? Ojciec powiedział tak. I John Eldredge dość mocno opisuje tutaj w wielu zdaniach, jak powinni mężczyźni podchodzić do swoich dzieci i do młodszych mężczyzn.